Siema, zapraszam do oglądania kolejnego odcinka na moim kanale. Mam nadzieję, że będzie wam się podobać. Pyk, teleportation, serce węża, San Juan. Ty, ty, rozkminiam. Skąd Jonah znalazł typa z samochodem
Proszę, jest. Kościół w San Juan.
z tą babeczką? Ona się tam wzięła.
Rozdzielmy się. Ja poszukam śladów Lopeza.
Popytam trochę. Może się czegoś dowiem.
Spoko, mordo. Via Veritas, porozmawiaj ze znajomymi. I, i, idziemy.
Abi, możesz mi z tym pomóc? Nie działa.
Głowa się chyba.
Czekaj, czy jesteś tą Larą Croft?
Dzięki za oglądanie odcinka.
Ja...
Mam nadzieję, że się podobał.
Wyglądasz zupełnie jak na zdjęciu.
Załapkujcie, napiszcie komentarz.
Dlaczego interesujesz się tym miejscem?
Do zobaczenia
Próbuję rozwiązać zagadkę.
na streamie lub w kolejnym odcinku.
Serce węża jest w pucharze w pobliżu kamiennych twarzy.
Cześć, cześć.
Kamienne twarze. Też tu dla nich jestem.
Nie chcę wchodzić wam w paradę. Tak naprawdę szukam węża w pucharze.
Mogę ci powiedzieć tyle, że twarze są tu przynajmniej od czterystu lat. Według dokumentów znalezionych w bibliotece trzymają straż. Legenda głosi, że strzegą tajemnicy.
Mhm. O, tajna. Tajna krypta. O to mi chodzi.
Krypta!
Nigdy nie udało nam się jej znaleźć. Jak sobie wyobrażasz, łowcy skarbów od tego wariują. Ale jeśli niesławna Lara Croft jest tak sprytna, jak wszyscy mówią, cóż, jeśli ją znajdziesz, zrobisz mi tylko przysługę.
Powinnam zacząć od biblioteki?
Tak, jest przy cmentarzu. To jeden z najstarszych budynków tutaj.
Okej.
Pamiętaj, żeby wspomnieć i o mnie.
Dziękuję, tak zrobię.
Okay. To jest w ogóle jakaś misja, misja poboczna.
Nie jest tak źle, jak ci się wydaje.
Nie wiesz, co się stało poprzedniej nocy.
Mówiłeś, że kogoś brakuje.
Tak, Izabeli. Należę do grupy terenowej. Po pierwszych wstrząsach dziś rano chciałem sprawdzić, jak się trzyma, ale jej namiot był pusty.
Lepiej zapytaj Manu. Pewnie powiedział jej, gdzie znaleźć Eldorado.
Eldorado, kurwa.
To poważna sprawa. My pokłóciliśmy się wczoraj w nocy, na poważnie.
Wybacz, Guillermo, nie wiedziałam. Proszę, mów dalej.
Pokłóciliście się. Nie chcę być wścibska, ale...
Nic się nie stało. Przyjaźnimy się bardzo blisko już prawie od roku i wydaje mi się, że oboje chcemy, żeby wyszło z tego coś więcej, ale jakoś nie poruszamy tego tematu. Isa i Sara często się gryzą. Wybacz, Saro, ale to prawda, ponieważ Sara chce, żeby jej zespół twardo stąpał po ziemi, a Isa uwielbia ludowe opowieści o ukrytych świątyniach. Często jestem tu między młotem a kowadłem.
Te opowieści z czegoś się biorą. Nawet jeśli większość została zmyślona, to zawsze jest w nich jakieś ziarno prawdy.
Isa też tak uważa. Tak czy inaczej, mieszka tam stary ślepiec imieniem Manu, który zna mnóstwo takich opowieści.
Mhm.
Przekonał ją, że gdzieś tutaj ukryta jest tajemna krypta i wczoraj w nocy poprosiła mnie, żebym poszedł jej z nią szukać. Odmówiłem i zaczęliśmy się kłócić. Stanęło na tym, że ona powiedziała mi, że jestem podszyty tchórzem, a ja jej, że jest głupim dzieciakiem.
Więc uciekła.
Tak, żeby jak to ujęła, utrzeć wszystkim sceptykom nosa. Dziś rano dotarły do mnie pogłoski, że w nocy dokonała jakiegoś aktu wandalizmu na cmentarzu. Wtedy zacząłem jej szukać. Kiedy okazało się, że nigdzie jej nie ma i nikt nie ma pojęcia, gdzie ją poniosło, zacząłem się martwić. Co jeśli poszła szukać tej krypty i coś jej się stało? Nigdy bym sobie tego nie wybaczył.
W porządku, zostań tu. Jeśli będą jakieś informacje albo Izabela wróci, zaraz się dowiesz. Ja pójdę jej szukać. Zacznę od cmentarza.
Zrobiłabyś to?
Szczerze mówiąc, jestem równie ciekawa tej krypty, co ona.
Nara.
Wspomniała o krypcie, która jest przy bibliotece. Dołączę do ciebie na miejscu.
Ciężka praca wpływa korzystnie.
Więc gdzieś tutaj jest jakaś krypta?
Tajemna krypta.
Dlaczego tajemna? Skoro Lopez miał z tym coś wspólnego, trzeba będzie wytężyć głowę.
<laughs> To dobra teoria. A co u ciebie? Dowiedziałeś się czegoś przydatnego?
Mam ulotkę. Siedem kroków bliżej Boga.
Kto wie, może się przyda.
Daj znać, jak będziesz gotowa do kroku.
Nazywać mnie wiedźmą? Kto to widział?
Co proszę?
Jestem zielarką. To haniebnie niedoceniana gałąź nauk medycznych. A babka tego dzieciaka była różdżkarką. Ludzie ignorują rzeczy, które mają tuż przed własnym nosem.
Niektórzy boją się wierzyć w coś, czego nie rozumieją.
Ha! Gadasz jak Isa.
Izabela, ta archeolog, znasz ją?
Bystra dziewczyna i dobra badaczka, która nie bała się przyznać, że są rzeczy, których nie wie. To ona zniszczyła ten krzyż, wchodząc na niego. Nie wiem, co jej strzeliło do głowy. Próbowałam ją powstrzymać, ale z jakiegoś powodu była bardzo wzburzona, wściekła, a przy tym rozżalona.
Wiesz, gdzie ona teraz jest? Szukam jej.
Nie wiem. Kiedy krzyż pękł, zaczęła uciekać, ale nie widziałam, w którą stronę. Wiedziałam, że w takim stanie lepiej nie wchodzić jej w drogę. Przepraszam.
Nie szkodzi. Dzięki tobie wiem więcej niż wcześniej. Potrzebujesz pomocy z krzyżem?
Owszem, ale najpierw musisz wygonić stąd te dzieciaki, żeby nic im się nie stało, kiedy zaczniemy pracować. Ten ślepy oszust naopowiadał im bzdury o jakimś skarbie i myślą, że zamierzam go ukraść.
Porozmawiam z nimi.
Ja pierdolę. Wyjazd z wory.
Ej, idź sobie stąd, to nasz skarb.
Robi się późno. Może przełożycie poszukiwania na jutro.
Nigdzie nie pójdziemy, dopóki go nie znajdziemy.
Jak trzeba, będziemy tu spać.
O, mam nadzieję, że to nie będzie konieczne. Mogę wam jakoś pomóc?
Nie dostaniesz naszego skarbu. Manu mówił, że będziemy mogli go zatrzymać, jak go znajdziemy.
Hmm, szkoda. Siostry powiedziały mi, że umiecie się dzielić. A ja wiem naprawdę dużo o szukaniu skarbów.
Czy ty znasz siostry?
Może na nas donieść.
Jeśli tego nie zrobicie, ja tym bardziej. Też mam sekret. Jestem Lara Croft, dzielna poszukiwaczka przygód.
Ej! Nikomu nie powiemy. Możesz nam pomóc. Jeśli znajdziesz skarb, podzielimy się pół na pół.
Umowa stoi. Czego potrzebujecie?
Manu mówił, żeby rozwiązać zagadkę, by znaleźć skarb.
Umiesz rozwiązywać zagadki?
Jestem ekspertką.
E, kilka się zdarzyło.
Proszę, zabierz moje zaopatrzenie.
Kiedy niebo płacze, mam jedzenie.
Jeśli zachoruję, wioskę czeka zniszczenie. Kim jestem?
Kim ja jestem?
Nie no, chwilę.
Rozgryzłaś już tę zagadkę?
Musisz coś zrobić, żeby te dzieciaki przestały plątać się nam pod nogami.
Ktoś kiedyś powiedział, że jeśli chcesz poznać jakieś miasteczko, musisz zwiedzić miejscowe cmentarze. Nie wiem czemu.
Manu mówił, żeby rozwiązać zagadkę, by znaleźć skarb.
Proszę, zabierz moje zaopatrzenie.
Kiedy niebo płacze, mam jedzenie.
Jeśli zachoruję, wioskę czeka zniszczenie. Kim jestem?
Kim ja jestem?
To jest.
Jak mamy to podnieść, kiedy bawią się tu dzieci?
Musiał zaznaczyć to. Hmm.
I jak znalazłaś coś?
Znaleźliśmy z Larą coś.
Jasne. Patrzcie na to.
Pa, look at this.
Jesteśmy bogaci.
Chwila, chwila. Powiedzieliśmy, że dzielimy się porówno, więc...
O nie, przecież nie mogę przyjąć od was żadnych skarbów.
Mówisz serio?
Jak najbardziej.
Jak tylko cię zobaczyłem, to wiedziałem. Jesteś prawdziwą bohaterką.
Proszę, to drobiazg. Każdy rozsądny zrobiłby to samo na moim miejscu.
Dzięki, że znalazłaś skarb. Zaraz pokażemy...
Wypadł stąd teraz w końcu.
Nu.
Nie wiem, jak pozbyłaś się Diega i reszty tych dzieciaków, ale cieszę się, że już ich nie ma.
Trzeba chorówka.
Teraz możemy zabrać się do pracy.
Fajnie, nie? I co? A.
Od czego zaczynamy?
Chodź tędy.
Tędy je. Tu.
Dzięki za pomoc. Mam nadzieję, że znajdziesz Isę. Martwię się o nią. Chciałabym wiedzieć, dlaczego Izabela próbowała wejść na krzyż. Może ten krzyż pomoże ci ustalić, dokąd poszła Isa.
Tu jest jakaś inskrypcja. Popatrz przeze mnie, by odnaleźć drogę.
Chciałabym wiedzieć, dlaczego Izabela próbowała wejść na krzyż. Może ten krzyż pomoże ci ustalić, dokąd poszła Isa. Może ten krzyż pomoże ci ustalić, dokąd poszła Isa.
Hey, let's go. Tam mam dojść.
Tam jest następny krzyż. Widzę kolejny. Tam jest następny krzyż.
Okay.
Widzę kolejny.
Tu coś jest, pa.
Tusz jest bardzo wyblakły. Trudno cokolwiek odczytać.
Hmm. Teraz.
Tam jest następny krzyż. Wszystko pełne. Więcej nie uniosę. Wygląda na to, że coś tu jest. Zaraz. Mogę to popchnąć.
Tajemne przejście tutaj należy.
Udało się. Halo?
Hello? Anybody in home?
Kiedy pierwszy raz
Po co się tego chytać jak tak? Dajesz, Lara.
Izabela! Jesteś tam?
Isabella.
Izabela!
O ja pierdolę. Easy movement. Pogry. Skok bez trzymanki.
O, dzięki Bogu.
Tam Izabela. Łamałaś się, co?
A tutaj jesteś.
Tak. Kim jesteś?
Guillermo prosił, żebym cię odszukała. Martwi się.
Ach, biedny Guillermo. Pewnie jego też dręczy poczucie winy. <laughs> Chyba oboje mieliśmy rację. Była
Dum, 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 dum.
ukryta krypta, a ja zbyt dużo oczekiwałam co do jej zawartości.
Jak zrobiłaś sobie krzywdę?
Wisiałam na linie, gdy zatrzęsła się ziemia. Rzuciło mną o ścianę, lina się zerwała i zaliczyłam twarde lądowanie w wodzie. Chyba złamałam kostkę.
Muszę wrócić po pomoc, żeby cię wyciągnąć. Trzeba kilku osób.
Mm. <laughs>
Z czego się tak cieszysz?
Czy jedną z nich mogła być Sara? Chcę zobaczyć jej minę, gdy będzie musiała przyznać, że jedna z niezwykłych opowieści Manu okazała się prawdą.
Zasugeruję to Guillermo. Nie sądzę, bym mogła wydostać się tą samą drogą. Trzeba poszukać innych opcji. Za chwilę wracam.
To ja tu sobie poczekam.
I later. Czekaj tu. Nie ruszaj się. Heheszki. Najpierw. Mhm. Ja nie wrócę. To nie, ze mną. Nie no, Kurwa, chwilę.
Zawsze cieszyłam się, że mam bujną wyobraźnię, ale teraz jest dokładnie odwrotnie. Nie mogę się doczekać, aż opuszczę to miejsce.
No, przypał, nie? Bo tu coś jest. Ja... O, panie złoty. Dobra, Izabela, czekaj tu. Ja spierdzielam. Idę z pomocą. Don't worry. Jolo.
Laro, czy to byłaś ty?
To byłam ja, nie przejmuj się.
Tak, to byłam ja.
Muszę być na dobrej drodze. Powietrze jest coraz świeższe.
Lara Croft Tomb Raider.
Nie drocz się ze mną.
Trzy, pyk, pyk.
Spędziłam noc w krypcie.
Zawali. Spoko. A idziesz. Kliknij to. Jeszcze nie demon.
Izabelo, widzę światło. Zaraz będziesz mogła stąd wyjść.
I see the light.
Jesteś niesamowita.
Co?
Tak bardzo ci dziękuję.
Ty, ale I see the light, ale tam nie da się przejść. A, bo tu tędy trzeba. Dobra. Ja nie wiem, czy to jest jakaś taka szybsza, szybsza droga, nie? Rio de Janeiro, man.
Dawaj, Lara. U. Pyk, pyk, pyk.
Wszystko pełne. Więcej nie uniosę.
Tum, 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 G, R, M. Co bym powiedział? Teraz za każdym razem muszę tą linę pieprznąć? Halo, mordo? Naprawdę muszę przetancować, żeby zadanie skończyć.
Powiedz, że nic jej nie jest.
Wszystko gra, tylko złamała kostkę, więc trzeba będzie po nią iść.
Nie zamierzam się tobą dłużej wyręczać. Zresztą Sara mówiła, że masz ważną sprawę do załatwienia. Pozwól, żeby zajęli się tym przyjaciele Isy.
Będą potrzebni ludzie i lina, żeby ją wyciągnąć.
Zbiorę ekipę. Gdzie ona dokładnie jest?
Idź główną drogą za rzekę, a potem kieruj się krzyżami.
Zaraz. Krzyżami? Znalazła coś?
Znalazła kryptę, o której mówił jej Manu.
Naprawdę? To wspaniale. Cieszę się jej sukcesem. Powinienem był z nią iść, a do tego czuję się marnie z powodu tej kostki. Ale to jest przygoda, o której marzyła.
Sugerowała też, że Sara mogłaby dołączyć do ekipy ratunkowej.
O, świetny pomysł. Dopilnuję, żeby tak było. A co do Manu i jego opowieści, jeśli szukasz czegoś ukrytego, pogadaj z nim tak jak Isa. Zwykle siedzi otoczony świtą na terenie misji. Jeszcze raz dziękuję, że znalazłaś Izabelę. Nie wiem, co bym zrobił, gdyby...
Dopilnuj, by bezpiecznie wróciła.
To byś zrobił, gościu. To byś zrobił. G G.
Hej!
Laro, bardzo ci dziękuję za znalezienie Izabeli.
Spoko, mordo.
Cała przyjemność po mojej stronie. Miała rację, była tam ukryta krypta.
Co ja tam? W tych dżunglach kryje się wiele miejsc, nawet majańskie...
Ty musisz być Manu.
Kto tam? Kto idzie?
To właśnie ona znalazła skarb.
Ha, czyżby Diego? Proszę, proszę, co mogę dla ciebie zrobić?
Słyszałam, jak opowiadasz dzieciom o majańskich ruinach.
Nareszcie, ktoś, kto słucha, co się mówi.
Miałeś rację co do tych krzyży. Izabela znalazła dzięki nim kryptę.
Ha! Wiedziałem, wiedziałem! Nikt nie słucha starego Manu, ale miałem rację.
Owszem.
Oczywiście, może należy rację.
I jestem pewna, że o tych ruinach też mówiłeś prawdę.
Słyszę w twoim głosie dreszczyk odkrywcy.
Dreszczyk od, odkryty, no.
Wolę odnalezienia miejsca, którego nikt nie widział przez tysiące lat.
Dreszczyk odkryty. No.
Jest w tym coś bardzo ekscytującego, prawda?
Nie ma drugiego takiego uczucia. Pełne kurzu powietrze sprawia, że serce szybciej bije. Ci ludzie współcześni, ci tak zwani realiści, odcinają się od takich niesamowitych możliwości. Nie potrafią sobie nawet wyobrazić niektórych rzeczy, które widziałem. Ach, oddałbym wszystko, żeby móc je zobaczyć jeszcze raz.
Może mogłabym być twoimi oczami, zobaczyć te ruiny za ciebie.
Mogłabyś to zrobić, tak?
Czy pamiętasz, gdzie były te ruiny?
No, gdzie one tam były? Pamiętam zbiornik wodny zasilany przez trzy wodospady. Chciałbym dać ci lepsze wskazówki, ale minęło już tak wiele lat.
Powinnam je znaleźć. A kiedy mi się uda, wrócę, żeby ci o nich opowiedzieć.
Byłbym bardzo wdzięczny. Dotknij tej historii. To byłoby... Byłbym bardzo...
Wystarczy, Manu. Znajdę to.
Kurwa, ciekawe.